Wbijaj na sklep klubowy kropka com.
To...
Jak, czemu dzisiaj nie grasz w pierwszym zespole?
Nie, bo dzisiaj grałem w drużynie U dziewiętnaście. Wygraliśmy mecz pięć do dwóch z Podhalem Nowy Targ.
Z kim graliście? No i jak oceniasz spotkanie? No wynik dobry, ale gra jak?
Gra dobra. Do przodu cały czas większość meczu przeważaliśmy. No i trzy punkty zostały w Nowej Hucie.
No a jak typujesz dzisiaj wynik Hutnika z Pogonią?
Yy, Wydaje mi się, że do przodu i wygramy, podejrzewam, że dwa zero. Bramkę zdobędzie Raki i, i Kubo.
No to rozliczymy cię później z tego wyniku.
Trzymaj tu. Czekaj.
Okej.
Dziękuję wielkie.
Co, zrobimy sobie zdjęcie grupowe?
W takim wieku, jakim ja jestem, no to się cieszę, że trenuję z, z y, pierwszym zespołem.
Jaka pozycja?
No i mam nadzieję, że będę dostał szansę i jakieś minuty łapał.
Bo ty masz dopiero siedemnaście lat.
siedemnaście lat, skończyłem w maju.
Rozgrzewce powitajmy zawodników Dumy Nowej Huty.
Jak myślicie, jaki będzie wynik meczu dzisiaj?
dwa zero, dwa zero, trzy zero, dwa zero, trzy zero, trzy jeden, trzy zero, dwa zero.
I kto strzeli bramki?
jeden, jeden. Raket, jeden, jeden, Raket i Kieliś, Kieliś Budziński. Raket i Świątek. Kieliś i Kieliś i Świątek.
<laughs> Spokojnego meczu, meczu życzę również spokojnego.
W naszym konkursie wezmą udział cztery osoby. Trzy to są właśnie. A więc zapraszamy te osoby do
Jak? Cieszysz się, że będziesz strzelał rzut karny?
Oczywiście, bardzo.
najbliższego zejścia na murawę do najbliższej bramki i
W którą stronę bramkarza strzelasz?
Tajemnica.
następnie w pobliżu pola karnego, w pobliżu bramki,
Nie no, w lewo, w lewo.
Góra czy dół?
Dół, dół.
Dobra, to trzymamy za słowo.
abyśmy mogli.
Dobra, i stańcie blisko siebie. I patrzcie teraz wszyscy na mnie, wszyscy tutaj na mnie.
Naszego bramkarza? A ty, kolego? Dla ciebie? Proszę. Proszę. Jak będzie miał czyste konto w meczu, to w pizzerii Don Roberto można otrzymać minus dwadzieścia procent zniżki na wybraną pizzę. Dzisiaj albo w jutrzejszym dniu. Jaki będzie wynik?
dwa zero, dwa zero będzie.
trzy zero na jeden zero, tak.
trzy.
I, i kto strzeli brameczki?
Eee, Świątek jak wejdzie.
I Antony wejdzie, jak wejdzie, to strzeli tak w dziewięćdziesiątej minucie.
A jak oceniacie grę bramkarza?
Bardzo dobra, wybitna bym powiedział.
No dobra, dobra.
Chcecie jego autograf?
Tak.
Tak, tak.
Jest.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Taki.
Dla Hutnika! W osiemdziesiątej czwartej minucie spotkania bramkę na jeden do zera. Brawo, Kielu! jedenaście Patryk Kielich! To wyjazd do Puław i spotkanie z tamtejszą Wisłą w ramach szóstej kolejki drugiej ligi.